Witam serdecznie, moi drodzy. W dniu dzisiejszym chciałem z Wami troszkę porozmawiać o reinkarnacji jako o procesie, w którym poprzez zwiększanie swojej świadomości pomału wychodzimy, jakby to powiedzieć, z tego cyklu, niech będzie karmicznego, z tego cyklu narodzin i śmierci, no bo z perspektywy tutaj gdzieś materiałów, rzeczy, które gdzieś do mnie dotarły, po prostu chodzi o to, żeby wyjść z tych, z tego cyklu życia i śmierci, w który gdzieś tam zostaliśmy akurat na tym planie materialnym tutaj wciągnięci, no bo wielu z nas gdzieś tam tęskni podświadomie, nie wie do czego, ale tęskni, wiecie, jakieś momenty nostalgiczne, patrząc w gwiazdy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Każdy na pewno miał mnóstwo swoich własnych takich mm, momentów, w których gdzieś wiedział, czuł, że coś jest więcej poza tym życiem, jakby to powiedzieć, tym materialnym, wiecie, spanie, praca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, takie systemowe obowiązki. Każdy z nas gdzieś, jeżeli minimum, minimum jakieś tam, minimum czasu jakiś poświęcił na jakieś autorefleksje, na jakieś, wiecie, wyciąganie wniosków ze swojego życia albo zauważeniu elementów, dzięki którym powstawały pewne schematy, z których też później mogliśmy wyjść, więc jest to kolejny jakiś taki jakby element układanki, ja tak do tego podchodzę, no bo dużo ludzi gdzieś tutaj obawia się, tak, co będzie dalej, tutaj śmierć, nie wiadomo, tak, niebo, piekło, różne religie mówią różne rzeczy, oczywiście my tutaj poza jakimikolwiek schematami tutaj się e, wypowiadamy, podróżujemy, mówię i tak dalej, bo mówię, tutaj żadne religie nie wchodzą, jakby to powiedzieć, w grę. Ale od czego można zacząć? Tutaj każdy z nas przychodzi na ziemię według, niech będzie, planu duszy, tak? Nasza dusza sobie wybrała, że przyjdzie w takich, takich warunkach tutaj doświadczać, ogarniać sytuację, rozwijać się, wzrastać, tak? Oczywiście od momentu przyjścia to wszystko ewoluuje w, od, od, w zależności od tego, jak my, jak nie, niech będzie, dajemy dużo od siebie, staramy się to przepracować, no bo chodzi o to, aby, jakby to powiedzieć już, jeżeli udało się nam, wiecie, wejść w ciało tutaj człowieka, no bo każdy w przeszłości był w różnych, mówię tutaj nie tylko na naszej ziemi, pewnie zwierzątkami różnymi, wiecie, w tym cyklu całym byliśmy w różnych ciałach, w różnych miejscach galaktyki, świata i tak dalej, i tak dalej, więc w różnych epokach, w różnych czasach każdy tutaj inkarnował w innym czasie i przychodził tutaj, aby czegoś doświadczyć, tak? Niektórzy mówią, że właśnie chodzi o to, żeby wyjść z tego, jakby to powiedzieć, cyklu inkarnacyjnego i ja się z tym zgadzam, ale jeszcze mówię, czasem dzieją się takie rzeczy, że mówię, jakieś dobre duszyczki, jakieś, niech będzie, istoty z wyższych wibracji schodzą tutaj z własnej nieprzymuszonej woli i coś tam chcą pokazać, zmienić i swoim zachowaniem wnieść coś nowego. Dlatego ci, ci ludzie, jakby to powiedzieć, te istoty są przeważnie gdzieś tam nierozumiane, gdzieś tam z czasem dopiero ich, jakby to powiedzieć, geniusz jest ogarniany i dopuszczany do ogólnej społecznej, wiecie, jakiejś tam wiedzy albo wyrysowany jest, wiecie, wryty w te schematy, które gdzieś tam docierają do większej grupy ludzi z czasem dopiero, bo w momencie, kiedy taki człowiek ponadczasowy przychodzi, no to niestety yy, mało, niestety albo stety mało ludzi w danym momencie jest go w stanie zrozumieć, tak? Więc jesteśmy tutaj, mówię, wędrujemy, tak? Wędrujemy, jesteśmy tutaj, moi drodzy, po to, żeby doświadczać i od nas zależy, jak będzie wyglądała każda, jakby to powiedzieć, następna inkarnacja, bo zależy od tego, jak dużo doświadczenia i świadomości zbierzemy w tym życiu i z jakim nastawieniem, wiecie, będziemy po prostu, jakby to powiedzieć, później szli dalej na kolejny etap. A teraz troszeczkę chciałem jeszcze pokazać z perspektywy, z perspektywy czasu, jak to wyglądało. Mam kilka cytatów przygotowanych różnych właśnie ludzi, którzy gdzieś tam działa, działali przekrojowo. I Sokrates na przykład wypowiadał się tak. Jestem przekonany, że istnienie, że istnieje ponowne życie, że wyrasta ono ze śmierci i że istnieją dusze zmarłych. Tak mówi Sokrates. Później Ralph Waldo Emerson mówił tak. Dusza przychodzi z zewnątrz do, do ludzkiego ciała jako do tymczasowego miejsca i opuszcza je, przechodząc do innych miejsc, ponieważ jest nieśmiertelna. No to tak jak mówię, tak jak się z tym zgadzamy, że nasza dusza jest nieśmiertelna, cały czas przechodzi z jednego ciała do drugiego, doświadczając rzeczy, które są dla niej w tym momencie, jakby to powiedzieć, najistotniejsze do rozwoju. Później Jack London mówił tak. Nie powstałem w chwili narodzin, ani w momencie poczęcia. Rosnę i rozwijam się przez niezliczone tysiąclecia. Wszystkie moje poprzednie jaźnie mają swe głosy i echa odzywające się we mnie. Będę jeszcze rodzić niezliczoną ilość razy. Następnie Isaac B. Singer był laureatem Nagrody Nobla. Śmierć nie istnieje, jak może istnieć, istnieć, skoro wszystko jest częścią Boga. Dusza nigdy nie umiera, a ciało nigdy nie jest naprawdę żywe. Hermann Hesse widział wszystkie te postacie i twarze połączone tysiącami wzajemnych związków, nowonarodzone. Każda była śmiertelnym, namiętnym i bolesnym przykładem wszystkiego, co przemijające. A jednak żadna z nich nie umarła, tylko zmieniła się nieprzerwanie, nieprzerwanie rodząc się z nową twarzą. Jedynie czas stał między nimi. E, tutaj mamy jeszcze mm, jedną wypowiedź, zaraz wam powiem, kogo to jest. E, pana, pan Richard Bach powiedział tak. E, czy masz pojęcie, przez ile wcieleń musieliśmy przejść, aby zrozumieć po raz pierwszy, że istnieje coś więcej niż jedzenie, walka czy dominacja w stadzie? Tysiąc istnień, Jonathanie. Dziesięć tysięcy. Wybieramy nasz następny świat przez to, czego nauczymy się w tym. Ale ty, Jonathanie, nauczyłeś się tak, niewiele, tak wiele jednego razu, że nie musiałeś przechodzić przez tysiące istnień, aby dojść do tego.
Lew Tołstoj, jeszcze ciekawy cytat jest. Jak w naszym obecnym życiu miewamy tysiące snów, tak nasze obecne życie jest jedynie jednym z, tysiąc, z tysięcy takich istnień, do którego przychodzimy z innego, bardziej rzeczywistego życia i następnie wracamy po śmierci. Nasze życie jest tylko jednym ze snów tego bardziej rzeczywistego życia i tak już jest nieskończenie aż do ostatniego, najprawdziwszego życia, życia Boga. Więc, moi drodzy, tutaj od, to jest oczywiście garstka, oczywiście tych wypowiedzi było dużo więcej, ale nie chciałem tutaj przez dziesięć minut czytać tego wszystkiego. Więc, moi drodzy, każdy z wybitnych jakichś jednostek, które pojawiały się na naszym planie, gdzieś wiedzieli, że coś jest więcej, że nie są tu pierwszy raz, że gdzieś coś poznają, stąd mamy te różne déjà vu i tak dalej, i tak dalej, bo mówię, sami zgodziliśmy się, jakby tu, jakby to powiedzieć, na zejście w ten dany czas, w ten dany, jakby to powiedzieć, wymiar, linię czasową, mówię, na, tutaj nas można, jak, bo to nie chodzi o nazwę, tylko chodzi o to, że zdecydowaliśmy się w tych czasach przyjść tutaj na ziemię i e, mamy, każdy ma ciało takie, jakie ma i każdy, e, fajnie by było, jakby skupił się właśnie na tu i teraz, aby jak naj, najwięcej doświadczyć, nie wiem, poczuć, przepracować, zrozumieć, aby jak najbardziej e, swoją istotę tutaj do góry za, za czasów tej inkarnacji wybić, bo o to moim zdaniem chodzi, żeby po prostu jak najwięcej się dowiedzieć. Jeżeli już mamy, nie wiem, mamy ciało właśnie tutaj ludzkie, załóżmy, rozumiemy, czujemy sercem, tak, ogarniemy, ogarniamy wszystko tutaj, no to chodzi o to, żeby jak najwięcej z tego, z tego, z tego istnienia tutaj teraz, jak niech, niech będzie, wycisnąć, doświadczyć, zobaczyć, przeżyć, zweryfikować, aby mm, nabrać sobie, jakby to powiedzieć, dobrego, dobrego, niech będzie, e, dobrego flow, wiecie, na, na, na te przyszłe wcielenia, tak? No bo jeżeli tutaj nie trzymamy się kurczowo tego, że o, tutaj musi być tylko tutaj, co ja teraz zrobię, co będzie później, zaczynamy żyć, a zaczynamy żyć w, ty, w tu i teraz, że po prostu skupiamy się na tym, co jest teraz, pracujemy nad sobą teraz, chcesz coś zmienić, zrób to teraz, chcesz się z kimś spotkać, zrób to teraz, chcesz coś zmienić innego w sobie, nie podoba ci się jakaś cecha, nie podobają się jakieś schematy, zmień to teraz, tak? Więc mm, jak widzicie, mm, chodzi o to, aby we własnym życiu jak najwięcej doświadczyć, zrozumieć i iść dalej. I jak najwięcej rzeczy e, niech będzie przepracować. No ale chodzi ogólnie o czucie, rozumienie i doświadczanie, tak? Więc moi drodzy, e, tutaj inkarnacja też, nie wiem, ja jak byłem mały, to miałem taki, pamiętam, taki, e, takie myśli miałem, że czy ktoś będzie o mnie pamiętał, jak ja umrę? Czy ktoś gdzieś tam, wiecie, jak to będzie? Ja miałem, nie wiem, sześć siedem lat i takie myśli miałem. Um, I później dopiero zrozumiałem, że nie ma to jakby mm, Nie ma to jakby aż tak dużego znaczenia, bo ważne jest to, mówię, jakim my jesteśmy ludźmi, a jeżeli dodatkowo poprzez to, co robimy, poprzez to, jak my się realizujemy, jesteśmy w stanie gdzieś komuś pomóc, komuś coś podpowiedzieć, no to to już są takie, wiecie, niech będą instant, wiecie, zwroty, że nie wiem, mnóstwo wiadomości dostaję od was, wiecie, dzięki za to, dzięki za tamto, pomogłeś mi w tym, dziękuję za to, więc to jest dla mnie już mega budujące, że ja swoim, jakby to powiedzieć, zachowaniem, swoim, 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 swoim poczynaniem, załóżmy, mogłem gdzieś dołożyć jakąś jedną cegiełkę do, nie wiem, czyjegoś wzrostu, do czyjegoś, nie wiem, odbicia się od trampoliny, do czyjegoś powrotu na, nie wiem, na, na dobrą ścieżkę, powrotu na, do żywych, powrotu do, do, do chce mi się, mogę, potrafię, zrobię, chcę, tak? Więc mi jest też bardzo miło, tak? Więc zobaczcie sami, że tutaj jest to inkarnacja, cała inkarnacja to są, mówię, no, wędrówka, wędrówka naszej, jakby to powiedzieć, duszy, ciał mamy wiele, wchodzimy w różne ciała, byliśmy na pewno już w wielu miejscach. E, oczywiście sami przy każdych narodzinach zgadzamy się na to, żeby te wspomnienia gdzieś zostały, wiecie, od, odcięte, ponieważ wymazane, w sensie nie odcięte na ten moment, bo gdybyśmy, wiecie, pamiętali, nie, załóżmy, nie wiem, dziesięć, dziesięć wcieleń wstecz e, i wiecie, gdzieś tam byśmy spotkali się z kimś z czwartego wcielenia wstecz i byśmy mieli jakieś pretensje, że gdzieś tam ktoś komuś coś zrobił albo coś, bo by nam się przypomniało, że nie wiem, gdzieś tam ktoś nogę podłożył albo ktoś nam coś zrobił niemiłego i byśmy chcieli to wyjaśniać albo coś, no to mogłoby powstać pewne zamieszanie, a tak nawet nieświadomie spotykamy się w różnych rolach, bo to tak jest, że jak gdzieś tam za bardzo komuś coś zrobiliśmy, to później gdzieś z innej strony doświadczymy tego samego i byłoby wielkie zamieszanie, a tak to gdzieś nieświadomie, mówię, gdzieś się spotykamy z tymi ludźmi i tak się przecinamy i tak wyciągamy te wnioski, wyciągamy te lekcje, bo nasze dusze i tak się na to umówiły, tak? No bo zobaczcie z, z takiego szerszego jeszcze spektrum, no zobaczcie jak tam, nie wiem, jakikolwiek filmik ktoś na pewno z Was widział, wiecie, oddalanie e, kosmosu, wiecie, jak pokazywanie, jak to, jak wygląda nasz układ słoneczny i tak dalej, i tak dalej, inne galaktyki, no to, no to sami wiecie, jak to, e, jak to wygląda, jakby się, wiecie, maku gdzieś rozsypało albo coś i po prostu, no, e, wszystko jest takie, no, wielkie, a zarazem malutkie, tak, więc istotne jest tutaj, żebyśmy to w tym czasie, moim zdaniem, skupiali się na tym, co mamy w tym momencie, byli wdzięczni za to, co mamy, byli wdzięczni za to, gdzie jesteśmy, w którym momencie, gdzie idziemy, za to, że mamy plany, za to, że mamy pomysły, za to, że jesteśmy kreatywni, za to, że jesteśmy zdrowi, za wszystkie takie małe rzeczy jesteśmy wdzięczni i w tym momencie, odkrywając siebie, coraz więcej będzie nam się gdzieś tam z tej przyszłości, e, przeszłości, przepraszam, przypominało, tak, jakieś mówię, każdy ma jakieś przebłyski, każdy ma jakieś, wiecie, takie momenty déjà vu, momenty, że kurczę, wiem, co będzie, nie? I za chwilę patrzymy i faktycznie to się dzieje, nie? E, więc mm, każdy ma jakieś, mówię, przebłyski, każdy jest w odpowiednim momencie dla siebie, doświadcza rzeczy, które są dla niego najistotniejsze, które są dla niego najbardziej odpowiednie, tak? Więc tutaj chciałem też tak, wiecie, no to jest tak ogólnie, tak jak mówiłem e, o tej inkarnacji, że i po prostu no Nie bać się po prostu, jakby to powiedzieć, śmierci. O, nie bać się śmierci, ponieważ to jest proces, to może tak groźnie brzmi, śmierć albo coś, ale to jest przejście, tak? To jest kolejne przejście, tak samo z perspektywy dziecka, które dziewięć miesięcy jest w brzuchu mamy, też mówi, kurde, widzę światło, co tu robić, nie? I tak samo właśnie chodzi o to, że jeżeli już jesteśmy, powiedzmy to, kumaci, ogarniamy, jak, jak to wygląda wszystko, tak? Widzimy rozpadające się różne struktury systemu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc rozumiemy, że tą najcenniejszą, jakby to powiedzieć, walutą i najcenniejszym, jakby to powiedzieć, wkładem w rozwój całego świata jest właśnie rozwój nas samych. Jeżeli my się wznosimy, my zaczynamy się rozwijać, pracować, rozumieć, to jesteśmy w stanie później przekazać jakąś, wiecie, wartościowszą ideę, pomysł, cokolwiek, tak? Bo, bo my gdzieś do czegoś doszliśmy i możemy czymś się podzielić, możemy coś pokazać, możemy coś prawdziwego dać od siebie, tak? I to, to jest właśnie, to nie ma wartości, w sensie nie można tego zmierzyć, wiecie, żadną materialną wartością, bo tutaj zobaczcie sobie jeszcze odnośnie śmierci, bo my to chciałem odnośnie śmierci, żeby to było w sensie takim, że niektórzy się boją, że o, umrę, koniec, nie wiadomo co będzie, tak? Więc mm, mam nadzieję, że jakoś chociaż w minimalnym stopniu to wyjaśniłem, uprościłem, a jeszcze fajna jest przepowiednia, nie przepowiednia, bo z tej książki, którą czytałem, jeszcze była sytuacja taka, że pewien król, już mniejsza o imię, bo nie pamiętam też, a nie chcę przekręcić, wyrzekł się tam wszystkiego, poszedł mieszkać do, do lasu i prowadził tam to, wiecie, czasy pana Krishny, Indie, i prowadził tam sobie życie takie, wiecie, bogobojne, w sensie bogobojne, nie bogobojne, tylko duchowe, po prostu no, medytował, oczyszczał się tam, robił różne super rzeczy, aż pewnego dnia spotkał jelonka. No i słuchajcie, jelonek mu się bardzo spodobał i z jelonkiem, wiecie, bardzo się zżył i jelon, o jelonka się bardzo martwił, przywiązał się, tak, gdzie odrzucił, już mówię, bogactwo, rodzinę, jakieś tam uciechy cielesne odrzucił i poszedł sobie do tego lasu, żył sobie w zgodzie z naturą, mówię, do Krishny, z Krishną sobie rozmawiał i ten jelonek się pojawił nieszczęsny, tak bardzo się tym jelonkiem przejął, że któregoś dnia jelonek uciekł, on się martwił chyba ze dwa dni, poszedł go szukać. Oczywiście gdzieś tam te praktyki różne wszystkie odstawił, ten swój, jakby to powiedzieć, schemat, który doprowadził go do miejsca, w którym był, rozwalił. I moi drodzy, poszedł tego jelonka szukać. Jak go szukał, to gdzieś się potknął i przebił się, przebił się tam porożem czy czymś tam, coś, go, coś mu się stało. Jelonek go odszukał i był przy nim aż, aż do właśnie śmierci, a on tak bardzo się tym jelonkiem przejął, że myślał tylko o nim właśnie nawet podczas śmierci i mimo tego, że ten pan, ten król, to był król, był już dość wysoko rozwinięty, kurczę, zobaczę, może wysoko duchowo rozwinięty wcześniej, to mimo tego, że na koniec swojego życia się przywiązał właśnie do, do tego jelonka, no to w następnej inkarnacji był, był właśnie jelonkiem. Król Bharty, Król, król Bharta to był, król Bharta, można sobie przeczytać.
I później w kolejnej części, tam jeszcze po tej inkarnacji Jelonka, znowu dostał, dostał ciało ludzkie i wrócił sobie po raz kolejny gdzieś tam doświadczać, znowu poprzez swoją wiedzę, poprzez to, co doświadczył, poprzez to, co zrozumiał w poprzednich wcieleniach, znowu gdzieś tam zbieg zdarzeń połączyły go w różne tam ciekawe historie, ale to już jest, mówię, tam wątki poboczne, tak? Więc moi drodzy, inkarnacja to jest podróż, niech to będzie, że to jest podróż naszej duszy, naszej energii, po to, aby się, jakby to powiedzieć, doskonalić, aby wrócić do źródła, tak? Zauważyliście, że wiele ludzi gdzieś tam mówi, że to już jest ich ostatnia inkarnacja, oni już, oni już wracają na chatę, oni już mają wszystko to odklepane, tak? Niektórzy ludzie już dochodzą do takiego poziomu, że wiedzą to, czują to i mm, no wiedzą, że po prostu to już jest ich ostatnie, jakby to powiedzieć, wcielenie tutaj, nie wiem, na ziemi, tak? No bo w innych wymiarach, gdzieś tam w innych, wiecie, w, w różnych innych konstelacjach różne są rasy, droga wolna, tak? Można sobie tam wybierać i to mówię, inkarnujemy do momentu powrócenia do domu, jak to każdy mówi, że energia później łączymy się z Bogiem w całość, wracamy do domu, wracamy do, do, do źródła Boga, mówię, energii twórczej, początku i tak dalej, i tak dalej. I mm, jeszcze taki, taki fajny cytat dziś trafiłem, że Bóg rozproszył się właśnie na, na nas i każdy, każdy z nas ma cząstkę Boga w sobie, jest Bogiem i po prostu doświadcza życia poprzez nas, tak? To jest oczywiście tam taka e, teza, z którą gdzieś tam, e, no fajnie to się gdzieś tam też scala, e, jakby to powiedzieć, e, w całość powiedzmy, tak? Czyli my tutaj zeszliśmy, doświadczamy, robimy każdy swoje e, przeżycia, każdy swoje, jakby to powiedzieć, mm, doświadczenie zbiera, idzie do przodu, rozwija się, albo stoi chwilę w miejscu, a później znowu się rozwija i każdy i tak w innym czasie dojdzie do tego samego, do tego samego miejsca, tak? Więc tutaj, żeby po prostu niczego się nie, nie bać, nie stresować, po prostu to jest taka podróż, podróż, w której uczestniczymy, podróż, w której jesteśmy częścią i mm, rozwijając siebie, coraz bardziej poszerzamy swoją świadomość i jesteśmy w stanie zrozumieć coraz to więcej istotnych dla nas procesów, tak? Dla nas procesów, dla nas mm, rzeczy, które z nami w tym momencie rezonują, które z nami w tym momencie gdzieś działają e, i możemy w to, no mówię, możemy sobie tutaj wszystko e, ogarniać, tak? I mi, te, mi też to dało, załóżmy z perspektywy czasu, e, jakby to powiedzieć, odpuszczenie tego, jakby to powiedzieć, strachu przed śmiercią właśnie. Dało mi też taki, wiecie, komfort z tyłu głowy, tylko ja to już mówię x lat temu przerabiałem, bo ja od małego miałem takie to, a co będzie jak umrę, kto będzie o mnie pamiętał i tak dalej, i tak dalej, to już mówiłem. Więc moi drodzy, to daje taką ulgę, że to się nie kończy, nie wiem, że tutaj nie, nie przywiązujemy się znowu do tego wszystkiego, tak, do ciała, tu auta, pieniądze i tak dalej, i tak dalej, bo zobaczcie sobie nawet sami, co ludzie różni gdzieś tam przed śmiercią mówią w jakichś, nie wiem, domach opieki sta- starszych ludzi albo po prostu ludzie przed śmiercią, co mówią. I No nikt tam nie mówi, że a mogłem, nie wiem, więcej aut, albo więcej hajsu, albo więcej czegoś, tylko każdy raczej mówi takie, wiecie, rzeczy związane z emocjami. Mogłem być, nie wiem, milszy, lepszy, poświęcić więcej czasu na to, na to, na to, na to, na to, na takie rzeczy związane z, na takie rzeczy, których nie da się kupić. O. Yy, oni mówią o rzeczach, o których, których nie da się kupić za właśnie materię. Yy, że więcej czasu poświęciliby na, nie wiem, patrzenie nawet jak, nie wiem, wnuczka na rowerze jeździ, albo jak coś tam innego się dzieje. Yy, mówią o takich rzeczach. To są takie szczere wywiady, wiecie, jak tam gdzieś traficie, no to są takie szczere, szczere, poruszające wywiady, powiedzmy, z których też dużo możemy wywnioskować i dużo możemy wybrać do siebie. Więc, moi drodzy, mam nadzieję, że udało mi się to jakoś w miarę fajnie przekazać. Dzięki wielkie za, mówię, wszystkie, wszystkie interakcje, które gdzieś wprowadzacie. Dzięki za całą energię, którą też wysyłacie. Jest mi bardzo miło. Bardzo się cieszę, że cały czas, mówię, ten kanał się rozwija i dzięki wielkie. No, dziękuję bardzo, miłego popołudnia i do zobaczenia, do usłyszenia.